Witam w dzisiejszym odcinku odcinek o szpeju, w takiej trochę luźniejszej formie do poprawienia humoru, ponieważ przez, y, wystąpi przed wami Kupson.
Znany także jako Flecktarn Warrior. I co? Mam teraz mówić o szpeju, tak?
No mów, mów.
M- mówię, dobra, to moja główna broń, jednostka to jest Cyma zero czterdzieści osiem D, ale zgubiłem przedni chwyt, więc jest tylko zero czterdzieści osiem. Tutaj jest szyna, R I S. Wszystko na izolkę, Cyma jaka jest, każdy widzi. Można ją pokleić czterdzieści razy i dalej strzela. Magazynek oryginalny cymowski, ale na Tajwanie nie mieli czarnego, więc wziąłem w takim fajnym brązowym kolorze. I-cap do sześciuset kulek, podkręcany na kluczyk. Najlepiej strzela, strzelność jest szybka.
Kurde, dawno się z tym nie biegało już. Klasik. Ach, i ten dźwięk! I ta izolka! Ach, to jest jednak prawdziwa cyma. Ach, i ten dźwięk high-capa!
Daleko leci kulka, no co mogę powiedzieć. Hełm M I G dwa tysiące z moją autorską przeróbką. Musiałem robić dziury, śruby tutaj, ponieważ mój łeb jest za duży, nawet na wojskowy hełm trzy. Tutaj mam pod, y, Stalker, zwykły chyba jedynka, tak. E, Bole osiemset, bo na okularkach się nie oszczędza, na wszystkim innym można. <laughs> Hehe. Więc tak, mamy tak zwany Flecktarn. <coughs> Naszyłem sobie, tutaj nie widać, tutaj polskie flagi, żeby wiadomo było, że to nie żaden Niemiec, tylko Polak strzela we Flecktarnie. No i co mogę powiedzieć? No kupiłem za czterdzieści złotych na targu, spodni nie mieli, dlatego spodnie mam zwykłe bojówki M sześćdziesiąt Combat Pants. <laughs> Można kupić sobie na, jak to się nazywa, na militaria kropka p l jest na przykład, albo w Predatorze w Warszawce. <laughs> No i co, buty, buty mam górskie, akurat dzisiaj, dzisiaj mam takie niewyjściowe. Normalnie używam Magnumów Classic lub monowskich trepów letnich, bo zimowych się chodzić nie da. No i co mogę powiedzieć? Rękawiczki Mechaniksy, Empakty jedynki, już kurwa się odkleiło, jak się majta. Takie kurwa Mechaniksy miesiąc nie używałem, a już się podkleiło. No ale są dobre, więc nie reklamowałem. Na Superglue kiedyś kupię, przykleję, będzie dobrze, tak jak moja cyma. Dekiel odpadł, tutaj pan serwisant mi zreferował tak, że się nie dało zamknąć z powrotem. No i co? A propos
Zobaczcie jeszcze trytowe źródła światła, kurwa.
trytowe źródła światła.
Profeska, a nie tam beryle jakieś dziadostwo, co wypada, odpada i w ogóle.
Właśnie, kurwa. Wiecie, czym to pomalowałem? Trytem, kurwa. A tak naprawdę to olejnym flamastrem mojej mamy. Ale a propos jeszcze wracając do najlepszego kamuflażu, jaki znajdziecie w Europie, mamy Flecktarn. Nie bez przyczyny używają go Niemcy, ponieważ jest brzydki, ale skuteczny. Kurwa, nadaje się w każdy teren.
No.
Każdy. Tutaj jest, widzimy pełną panoramę, kurwa, żwirowni o, o zachodzie słońca. No i Flecktarn w taki teren nadaje się idealnie. No i co mogę więcej powiedzieć? Bardzo polecam Cymę, najlepszy karabin, nie żadne L C T, nie żadne inne specny, srecny, tylko Cyma.
Jeszcze masz zmienione kable, nie? Na niskooporowe, T-Connect.
A tak, dlatego właśnie nie mogliśmy zamknąć dekla, bo kurwa zmienialiśmy kable, zmienialiśmy ten. Baterii używam Redoxa siedem i cztery tysiąc osiemset miliamperogodzin i wystarczy spokojnie na jedną całą dniową strzelankę.
Mhm. A i jeszcze lufa precyzyjna jest, nie? To wystaje.
Tak, lufa precyzyjna sześć zero trzy, trochę przydługa, ale, ale ładnie to wygląda, nawet kurwa lepiej.
No, to pokaż jeszcze te swoje wielokulturowe pasyszelki.
Taktyczność. O kurwa. Pasoszelki Miwo Military, oliwne. Pasek zrzutowy w takim kamuflażu, taki był w Tajwanie.
Marpacie, proszę bardzo.
Tak, taki był w Tajwanie na promocji. Tutaj co dalej? Ładownica oliwkowa. Chyba z Tajwan Gunem tutaj mam gdzieś ten.
To jest partizan, kurna, chiński.
Tak? A, nie widzę, kurwa.
O.
No tutaj ciężko mi ten.
Tak, tutaj ładownica na radio, kurna, w tym, w pańkocie.
<laughs> O.
W kamuflażu dla pedałów.
Proszę bardzo, róż.
Co tu jeszcze mamy? I dla nurków.
Tutaj, kurwa. Tutaj, o. To jest chyba w oliwce.
O, to jest w oliwce, tak jest.
No, tutaj z tyłu coś jeszcze jest? Nie.
Tu mamy jeszcze ten yy, wór hydracyjny.
<laughs> Tak.
Na ten też w, w tym, w partizanie.
A jak? No cóż. Ta, ta, akurat kupuję to, co jest w promocji na Tajwanie.
I tutaj.
Ja nie wybieram, Chińczyk mi wysyła.
Tak, więc.
Wybierz losowy kolor, przysyła, dziękuję.
Tak, jeszcze.
Wszystko się zgrywa idealnie.
Jeszcze nośnik Glocka W E, to miał kaburę akurat we flektarni, więc jak mówię.
<coughs> A jak?
Każdy element w innym kolorze, ale cóż.
No ale dzięki temu odciągam, o, odciągam uwagę od Flecktarna. Aha.
No w sumie.
Dzięki temu ludzie nie patrzą się na Flecktarn, tylko patrzą się na moje idiotycznie dobrane, kolorystycznie do, y, elementy ekwipunku i cymy. Cyma jest zawsze głównym elementem. Pamiętajcie. Tylko cyma. Dziękuję.
A, więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że poprawiliśmy wam humor. I do następnego, do zobaczenia w następnym odcinku. Paka!